Jeśli chodzi o Tanzanię i Zanzibar, no jest błonica wpisana na listę szczepień obowiązkowych. Te szczepienia są dostępne w każdej praktycznie placówce. Zdecydowanie dzieci się szczepi. Też w szkole jest kontrola, czy właśnie prowadzony jest kalendarz, czy to wszystko jest jakby zgodnie z kalendarzem, czy są jakieś luki, czy dziecko trzeba jeszcze doszczepić. Szczepionki są w pełni refundowane przez rząd. Nawet takie są refundowane, które, na które dodatkowo płatni, płaci się w Polsce. Sama mam roczne dziecko, więc gdzieś sobie odnawiałam tą wiedzę szczepień, zgodnie właśnie z jakimi trzeba dziecko, że tak powiem, przed chorobami bronić. Ja nie słyszałam nigdy o przypadku błonicy wcześniej na Zanzibarze. Nie chcę tutaj zaciekle bronić Zanzibaru, bo tak jak mówię, wszystko jest możliwe, to jest kraj dopiero rozwijający się. Natomiast dzieci się szczepi i tak jak ja z Tanzankami, czy Zanzibarkami, czy moją rodziną ze strony męża, tak jak przebywam, no to wszyscy są zaszczepieni i wszyscy dbają o to, żeby po prostu zgodnie z tym kalendarzem szczepień iść.